O, moja głowa. A, jestem związany. Nie. Nie. Nie.
Wstawaj, Luferku.
O, o nie.
Musimy porozmawiać.
Wypuść mnie! Wypuść mnie! Nie. A, dlaczego mnie związałeś?
Ponieważ jesteś niebezpieczeństwem dla naszego uniwersum. Inaczej, Spider-Versum.
Dlaczego ja? Nie, nie.
Ponieważ nie chcesz wskazać nam Milesa Moralesa, musimy cię tutaj przetrzymywać, ale tylko na jakiś czas. Jeżeli powiesz, gdzie jest Miles i pomożesz nam w tym, żeby go złapać, wypuścimy cię.
Co wam ten Miles zrobił? Nie, nie, nie.
Miles, mój drogi, jest błędem. Błędem naszego systemu.
Jaki to błędem naszego systemu?
Miles Morales nie powinien być Spider-Manem.
Jak nie powinien być Spider-Manem, skoro nim jest?
Nie powinien. Stał się Spider-Manem przez przypadkowe okoliczności. Przez to, że stał się Spider-Manem, prawdopodobnie jego świat, jak i twój w przyszłości, będzie musiał zostać zdezaktywowany.
Jak to mój świat musi zostać zdewastowany? Co? O czym ty gadasz, człowieku, no?
Kontynuując, Miles Morales nie powinien być jednym z nas. I ty pomożesz nam w tym, żeby go unicestwić.
Przykro mi, ale nie zrobię tego. Aaaa!
Co to?
Siemano! Lufer, jesteś ze mną! Chodź szybko!
Aaaa!
Ło!
Aaaa!
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma!
Miles! Jezus!
Złapię go! Aaaa!
Zostaw mojego luferka, on jest spoko i dał mi autograf!
Aaaa!
Nie!
Aaaa! Złapię cię!
A!
Aaaa!
O! Zostaw mnie, ja chcę iść do moich przyjaciół!
Droga Penny, wracasz do swojego domu.
Nie, nie chcę tam wracać!
Miles, co robimy?
Posłuchaj, uciekajmy. Ona się tym zajmie, ona jest mistrzynią w walkach. Jest lepsza ode mnie. Zresztą powiedziała mi, że może się poświęcić. To był jej plan.
To jej plan był?
Tak, dlatego musimy uciekać.
Słuchaj, on zabrał mi mój strój Spidermana!
Odbijemy go, ale nie teraz. Musimy stąd uciekać. Kupiła nam czas. Tylko po to.
Dobra, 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 dobra. Na pewno się zgodziła na to?
Chodź. Na pewno.
Dobra, lecimy.
Na sto procent będę mógł zamieszkać u ciebie i twojej mamy?
Będziesz bez problemu mógł zamieszkać u mojej mamy, stary. Nie ma problemu, wydaje mi się, że się zgodzi, bo ona, stary, jest w trakcie, no, wprowadzki. Ona się już wprowadza, ona jest już gotowa na to, żeby, wiesz, żeby być w tym miejscu i, i no, to jest miejsce bezpieczne. Ty, ci Spidermanowie na pewno już tutaj nie przylatują ze względu na to, że myślą, że o, mieszka tutaj tylko i wyłącznie mama Luferka i dlatego tak ten, dlatego tak jest i, i, i no.
No, no dobra, nie chcę, wiesz, robić jej problemów.
Stary, przekonam ją bez problemu, ja ci mówię, przekonam, nie, nie, nie cykaj żaby, będzie dobrze, będzie dobrze.
Okej, to ja tutaj zostanę.
Nie, chodź tutaj, chodź tutaj.
U.
Chodź, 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 chodź.
Mam się przedstawić?
Yy, tak, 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 tak. Pa, kolor ściany jest nowy pomalowany.
Uuu.
Wcześniej był zielony. Oj, coś jej chyba nie ma w domu.
O, to fajnie.
Kurde, jakiej nie ma?
Czekaj, jeszcze spróbuję. I... I... O! O!
O, nie, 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 nie!
Sorki, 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 skupiłem się za bardzo.
Nie rób tego.
Już idę, już idę.
O!
O, o,
O!
O, cześć, Luferku!
E, dzień dobry, mamo, to jest y, mój przyjaciel Miles.
cześć, jestem Miles Morales, miło
E, dzień
Dzień
poznać.
dobry, a nie cześć.
dobry.
A, dzień dobry.
E, możemy wejść?
Tak, jasne, wchodźcie.
Wow, jak się, <gasps> wow, jak to się pozmieniało!
Uuu.
No, już, już wszystko prawie gotowe.
Potwierdzam, pozmieniało się.
Jo!
Pierwszy raz to widzę.
Ale ładnie tutaj!
Uuu.
Bardzo ładnie, się pozmieniało strasznie.
Wow. O!
Kto to jest, Luferku?
To jest mój przyjaciel Miles.
Uuu.
Możemy porozmawiać w kuchni na osobności?
Tak, jasne.
Uuu.
Słuchaj, mamo, bo chodzi o to, że Miles jest osobą, która jest... Yy, on jest na wymianie i on jest z innego kraju. On przyleciał do nas z, z Polski. Nie no, po prostu on przyjechał tutaj z innego kraju, mamo, i generalnie ja y, obiecałem mu, że ogarnę mu y, tak jakby miejsce, gdzie będzie mógł zamieszkać tymczasowo i tak dalej. I, i chciałem się zapytać, czy mógłby mm, zamieszkać ze mną w moim pokoju?
Ty chcesz się już do mnie wprowadzić?
Tak, chcę się do ciebie wprowadzić.
To jasne, może być nawet na miesiąc.
Na, na miesiąc?
Wow.
E, Okej, ale generalnie wolę ci powiedzieć, że Miles to jest troszeczkę taka świnia, jeśli chodzi o zachowanie.
Wow.
Beka pierdzi, puszcza bąki.
Uuu.
Chodzi po stole.
Uuu.
Złaź z tego stołu!
O!
Złaź z tego stołu!
Sorki, sorki, zapomniałem, zapomniałem.
E, w ogóle Miles, bo taka... Taka... Przywitaj się z moją mamą jeszcze raz, tak normalnie.
Normalnie? Dobra. Cześć, nazywam się Miles Morales.
Ma na... Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Miles Morales i cześć, jestem Miles Morales.
Nie, dzień dobry, dzień bez... On tak po prostu ma. On ma odruch, odruch bezwarunkowy.
Nie ma problemu, chodźcie na górę, pokażę ci, jak y, odświeżyłam twój pokój.
O!
Uuu.
O, dobra, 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 dobra.
A co brudasek z ciebie jest?
Co, jaki brudasem? Nie jestem brudasem, bo <gasps> tutaj też było w innym kolorze wszystko.
<laughs>
No, pomalowaliśmy ściany. Zapraszam.
<gasps> Ło, troszkę się pozmieniało.
Uuu. Uuu. A co jest tu?
Nowy...
Wow!
Łazienka się nic nie zmieniła, ale, ale są tr- troszeczkę inaczej ułożone meble. Ja tutaj miałem takie, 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 takie zasłony i tak dalej. Nowe biurko, nowe monitory i komputer, łóżko lepsze.
Komputer nie jest ukurzony.
Komputer nie jest w kurzu, ale jazda, ale super.
Uuu.
Dzięki, mamo!
Uuu.
Proszę bardzo.
Też dzięki, mamo. No co?
Przepraszam za niego. Generalnie y, mogę załatwić jakiś, y, jakiś materac albo jakieś łóżko dla, dla Milesa?
Tak, jakiś zaraz załatwię.
Dobra, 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 dobra.
Wow. Wow. Ale łóżko klawy.
Jezus, Miles.
Co?
Ja teraz idę do szkoły.
Okej.
Ja chcę, żeby mój dom był w normalnym stanie, tak?
Tak.
Najnormalniejszym, żeby nic tutaj się nie...
Normalnym.
Ma wszystko... Jak wrócę do domu, ma to wszystko wyglądać w takim samym stanie, jakim było, dobra?
Mhm. Jasne.
Zaraz moja mama przyniesie ci tutaj łóżko i będziesz mógł sobie normalnie tutaj położyć, gdzie będziesz chciał i, i no.
Dobra.
Jak tam, mamo?
Już szukam.
Dobra.
Uuu. Co?
Co ty nie, nie, nie masz zasłon w domu?
Nie masz zasłon w domu?
To ja się ciebie zapytałem, czy nie masz zasłon w domu.
Ja się ciebie zapytałem, czy nie masz zasłon w domu.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Tu z powyłamywanymi nogami.
Ała, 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 przestań! Au, au, au!
Luferku, już idę.
Nie, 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 nie! Łazienka! Szybko, szybko, szybko! Szybko, szybko, szybko!
Gdzie jest twój przyjaciel?
Brrr, dwójkę robi.
Okej.
E, ma, ma, masz może ten materac, to, to łóżko czy coś?
Mam tutaj, o, proszę.
Okej, dobra. Dzięki, mamo.
To ja was zostawiam w spokoju, bo muszę zrobić obiadek.
Okej, ja, ja zaraz idę do szkoły w ogóle.
Dobrze, miłego dnia.
Dzięki, mamo. Miles.
Kontratak!
No!
Ha! Ha, ha, ha.
Trzymaj to łóżko, a ja idę do szkoły.
O, dzięki. To trzymaj się.
Otwórz mi okno.
Okno? Dobra.
A nie, nie, nie mogę, muszę normalnie wyjść, muszę normalnie wyjść, bo ja mam ten, nie mam stroju. Ech, ech.
Gdzie by to... O! O, o.
Pamiętaj, Miles, obiecujesz mi, że mój pokój będzie wyglądał tak samo. No, no. Będzie wyglądał tak samo jak wcześniej.
Jasne, obiecuję być tak samy. Patrz, tak jest, tak jest, tak samo będzie.
Dobra, okej, dobra, to ja idę do szkoły, trzymaj się, zaraz, niedługo wrócę.
Pa! Trzymaj się.
Mamo, ja lecę do szkoły jak coś.
Miłego dnia, Luferku.
Pa, mamo, pa, mamo.
Pa, pa!
Kurde, ale jazda. Masakra. Słuchajcie, dzisiaj kontynuujemy manewr bociana. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, chodzi o to, żeby pozbyć się ropuchy z naszej szkoły. Mam pewien pomysł. Słuchajcie, psk.
Odbiór klasa?
Odbiór, odbiór.
Słuchajcie, Ropucha prawdopodobnie coś tam robi zdjęcia, coś tam szykuje, żeby remoncik był, ale my na to nie pozwolimy. Nie pozwolimy, co nie klasa?
No, nie da rady.
Dzisiaj się umówiliśmy, słuchajcie, że wszyscy bez wyjątków nie chodzą w mundurkach szkolnych. Zresztą inne klasy też nie chodzą, są wkurzeni na tą sytuację, dlatego my też nie chodzimy. A słuchajcie, ona prawdopodobnie zaraz wyjdzie i tam wbijamy, słuchajcie, i robimy totalną rozwałkę. Nowy kolor klasy. Natek, jaki kolor dajemy?
Czerwony!
Czerwony?
No!
A nie zielony?
Zielony!
No to zielony. Możecie napisać, jaki jest wasz ulubiony kolor. To przypnę wam serce. Kitramy się. Dobra, macie farby?
Mam.
Tak.
Tak.
Tak. Szybko, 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 szybko. Go, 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 go! Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Ja będę stał na czatach.
Dobra, stój na czatach. Jeszcze jedna osoba na czatach prawdopodobnie będzie.
Ja
Dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, zmieniamy, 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 zmieniamy. Natek?
Natek?
Już!
Natek, Jezus!
Zmieniamy!
Dobra, dobra, zmieniamy, zmieniamy. Zamknijcie drzwi, zamknijcie drzwi, chłopaki. Dobra, pyk, okej, okej, jest tutaj git, gitara, fortepian. Pyk, pyk.
Ej, sekretarka idzie.
O, Chowajcie się!
Już kończymy!
Co się tutaj dzieje?
Eee...
Zmieniacie tej ropusze ko kolor klasy?
Nie.
Nie!
Bardzo Was
Nie, nie, pani ma.
A trochę.
dzieci. Jestem z was bardzo dumna.
E?
Ja, ja wam Oczywiście, że tak.
Dostajemy pozwolenie?
To może niech pan, pani nam pomoże.
Niech pani ją przytrzyma w sekretariacie, dobra?
Właśnie,
Ja, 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 ja ją przytrzymam w sekretariacie, wy zajmijcie się dobrze?
Okej, dobra, Dobra, malujcie,
Dziękujemy.
Dziękujemy
malujcie, malujcie, szybko. Dobra, podłoga na kolor jakiś taki bardzo rażo... na pomarańczowy.
Żółty. Może żółty.
Pomarańczowy. Pomarańczowy będzie taki, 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 słuchajcie, mocniejszy.
Na żółty?
Żółty albo pomarańczowy.
Dobra, już zmieniam.
Zmieniasz?
Tak, mam!
Dobra, zmieniaj szybko, speed, speed, speed totalny. Jest, dobra.
Jeszcze Zasłony.
Zasłony, zasłony, słuchajcie, zasłony. Ciała to ma. Jezus, ten kolor. Ja cię... O nie, zasłony.
Oczy. Au.
Zasłony, dawajcie.
Nigdy więcej nie wracam do tej klasy.
Dobra, tutaj zielony, dobra, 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 dobra. Szybko, szybko, podłoga, go, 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 nie ma czasu. Zmieniamy podłogę. Go, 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 chłopaki, dziewczyny.
Już zmieniam!
Zmieniajcie, zmieniajcie, Natek, farbuj, farbuj. Pod siedzeniami również, pod siedzeniami również. Dobrze, dobrze, dobrze.
Idę znowu po farbę!
Dobrze, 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 dobrze. Siedzenia, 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 siedzenia.
O Jezu, jak jasno.
Jak jasno, strasznie.
O, moje oczy.
Ropucha idzie, zwijamy się szybko, szybko.
Ropucha idzie, wyciekamy!
Uciekajmy.
Wychodzimy, wychodzimy!
Wychodzimy, nas tu nie było.
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Nikt nic nie widział, śladów nie ma.
Kitramy się, kitramy się, poczekajcie, poczekajcie. Macie info, czy idzie, czy nie idzie?
Nic nie ma! Nic nie ma!
Nie widzicie?
Nie idzie.
Idą.
No i ja pani mówię, i mój kot cały był różowy, miał taki piękny sweterek.
Ale który kot? Ma pani pięćdziesiąt kotów.
czterdziesty dziewiąty.
A ten! czterdziesty dziewiąty.
No ten, Puszek.
A to nie był Romeo?
Nie, to był Puszek, Romeo był pięćdziesiąty. Pokażę pani, jaki mam plan na pomalowanie mojej nowej klasy. Co to za zielone drzwi?
Ja nie wiem, ja byłam w swoim y, sekretariacie.
A nie wychodziła pani po kawę?
Byłam cały czas z panią.
No dobrze, wchodzimy.
Jak pani wchodzi pierwsza?
Co to jest?
Uuu, jest, zadziałało.
Mamy chyba przerąbane.
No pani chciała chyba pomalować tą salę, to jest pomalowana.
To nie ja, durna babo, wynocha z tej klasy.
No dobrze. Niech pani tylko tam sprawdzi składzik.
Ej, Lufer, mam tam małą niespodziankę dla niej.
Jaką? Nie uzgadnialiśmy żadnych niespodzianek.
Ja ze sobą tak.
Natek, to tak nie powinno być.
Farba.
Co tak cyka?
A! Co to by...
Eee, co to jest? Jezu, ja nie chcę być już w tej klasie, Boże!
<gasps> Co to jest?
Mój kolejny strój do wymiany! Chodźcie się.
Co ty zrobiłeś, Natek?
No farba!
Wybuchająca farba?
Tak.
Ja ci krę... Ej, to było mistrzowskie.
Natek, jesteś geniuszem.
To było mistrzowskie, Natek. Słuchajcie, mam jeszcze jeden pomysł, co zrobić, żeby jej gabinet był nie do zniesienia. Dobra, widzowie, jestem już pod domem. Majs! Majs! Cześć, mamo!
O nie!
Wróciłem!
Cześć, Luferku!
Wróciłem! Majs, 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 potrzebuję twojej...
Cześć, nie wchodź, posłuchaj, ej, miło cię widzieć. Mm, o, ty wyrosłeś?
Co się dzieje?
Uuu, widzę, że tutaj mięśni nabrałeś. Chodźmy się przejść.
Wyglądam tak samo. Gdzie...
Chodźmy się przejść.
Gdzie chcesz? Nie, ja idę do pokoju swojego.
E, proszę pani, idziemy na zakupy.
Ja idę do pokoju, zaraz... A! Miles!
Błagam cię, błagam cię, zapomnij, zapomnij.
Coś ty zrobił! Coś ty zrobił!
Nie wchodź do kibla tylko. Nie wchodź do kibla, błagam cię.
Co to jest?
No właśnie nie wiem.
Coś ty zrobił! Przecież moja mama mnie zabije!
Nic nie zrobiłem. Nic.
Luferku!
Nie, nie pokazujesz jej tego.
E, mamo, e, niestety nie możesz wejść.
A czemu?
Bo się przebieram.
Potwierdzam, przebiera się.
A czemu nie możesz w łazience?
Bo jestem goły.
Potwierdzam, jest goły.
Cicho! E, nie, nie możesz, mamo, wchodzić, bo my tutaj robimy prezentację na biologię.
Potwierdzam, jest tutaj moim, moim manekinem.
Jezus Majs.
Okej, to ja może was zostawię w spokoju.
Durniu!
Co, sorki.
Coś ty zrobił.
Słuchaj, nie mam pojęcia.
Miałem taki ładny pokój. Dobra, nieważne.
Widziałam pająka, no i musiałam zareagować.
Słuchaj.
Zamieniliśmy się w kameramanów. Ty jesteś mądrzejszy ode mnie.
Mhm. No jest.
A gdybyśmy się zamienili w toalety?
I co w związku z tym?
Pomógłbyś mi zamienić się w toaletę, żebym mógł troszeczkę napsocić mojej nauczycielce, której nie lubię?
<laughs> Nie ma problemu.
To chodź.
Spoko.
A! Eee,
Co tam się stało?
Hej!
eee,
Cześć, z Miles Morales, miło panią poznać.
zamykam drzwi. Do widzenia, mamo!
To już wiem.
Do widzenia!
Luferku, daj kluczyki.
Nie, do widzenia, trzymaj się, mamo!
Kluczyki, luferku.
Nie, mamo, do zobaczenia później!
Szybko zwijamy się stąd! Szybko! Przemek tutaj pokazywał, więc będzie wszystko gicik.
Na tysiąc procent będziemy kiblami, tak?
Na tysiąc procent będziemy kiblami.
Ale wrócimy do swoich normalnych form. Miles.
Tak, <laughs> tak, wrócimy. Wrócimy, skrywam się tylko. <laughs> Pewnie za dwa tygodnie.
Ty, ty co?
To nic, nic, już wskakuj. Chodź, przemienię cię.
Wskakiwać już?
Tak!
Dobra, dobra, dobra. O Jezu, mam cykora. Ale generalnie będzie o nas waliło, będziemy śmierdzieli, ale my nie będziemy tego czuli, tak?
Nie, no co ty, nie będziemy tego czuli. Będzie wszystko gicik.
Dobra, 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 dobra. No to działaj, Miles.
Dobra i... Start!
Wow! Jestem! Zmieniło mnie!
O, świetnie! Moja kolej. Eee, ale śmierdzi. Dobra, czekaj, tutaj ci tylko ustawię, okej.
Ja, ja muszę nacisnąć Enter, tak?
Tak, i nic więcej. Żadnej dwójki, za, żadnej siódemki.
Jak to dwójki?
No, jak dasz dwójkę, to mnie zwiększysz dwa razy.
Serio? To damy dwójkę.
No.
<laughs> Dwójka, pyk.
Dajesz ten enter.
Daję Enter.
A, a, a,
Wow!
o, o!
Miles!
Co ty ze mną zrobiłeś?
Miles! Nie miałeś być taki duży!
Wiem o tym.
Coś ty zrobił!
Coś, no, coś ty zrobiłeś.
Dobra, wskakuj, to ci zm- zmienię cię.
Nie możesz, czekaj! Nie, nie, nie możesz, ja już jestem zmieniony.
Ale i, czekaj, no to ci odmienię.
Słuchaj, to jest problem, bo nas dopiero za dwa tygodnie odmieni.
E, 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 słucham?
Za dwa tygodnie nas odmieni.
Ty, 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 czyś ty zwariował? Zwariowałeś! Nie, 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 nie.
Tak, niestety, dobra, chodźmy szybko, okej? Lufer. O nie. O nie, chyba nie żyje.